Cześć, nazywam się Piotr Krajewski, jestem studentem dietetyki, jak i zawodnikiem badmintona. To jest właśnie nasza hala.
Wyjątkowe w tej uczelni jest to, że jest na tyle elastyczna, że pozwala studentowi realizować swoje pasje.
Rok w rok zdobywamy medale na Mistrzostwach Warszawy i Mazowsza, zarówno w kategorii kobiet, jak i mężczyzn.
Wydaje mi się, że taka duma fajnie, tak zawsze miło jest przynosić jakieś sukcesy nie tylko sobie, ale też uczelni.
I'm a person that likes extracurricular activities, and Vistula does offer me that. It has got many clubs which I've found myself involved in, and I really enjoyed the practical aspects to learning my education.
To nie jest teoria, która gdzieś tam jest sprzed 5, 10, 15 lat, tylko to są faktycznie obecne problemy rynku, obecne możliwości i szanse, to gdzie można się rozwijać, na co należy zwrócić uwagę.
W szkole rzeczywiście zatrudnia się bardzo wielu specjalistów, którzy pracują na tych rynkach i te osoby mają bardzo istotny wpływ na programy kształcenia.
Turystyka kulinarna nie wszędzie jest tak uwypuklana i tak brana pod uwagę jako ten ważny element turystyki kulturowej, a u nas na uczelni właśnie jest duże zainteresowanie tą tematyką.
Myśmy tworzyli tą uczelnię jako ludzie związani z turystyką, z kulturą fizyczną. Myśmy mieli bardzo dużo znajomych, przyjaciół, którzy pracowali w tej dziedzinie, a równocześnie byli bardzo wybitnymi specjalistami z tego zakresu. I tych naszych kolegów, którzy w tym biznesie turystycznym, rekreacyjnym funkcjonowali w Polsce, zaprosiliśmy i zaangażowaliśmy do naszej pracy. W naszej strukturze funkcjonuje Instytut Turystyki.
Mogliśmy jako jedna z pierwszych uczelni w Polsce otworzyć studia magisterskie o tej istotnej nazwie i profilu, czyli turystyka i hotelarstwo, i nadać im charakter praktyczny.
Student w ramach swojej ścieżki kariery może zdobywać międzynarodowe certyfikaty, współpracować z Radą Biznesu.
Mogą włączać się w projekty, w koła naukowe, brać udział w wymianie Erasmus. Nasz jeden z najnowszych projektów, Kompasy Vistuli, to właśnie śledzenie losów naszych absolwentów.
To Rada Biznesu była inicjatorami tych nagród, które rozdajemy corocznie naszym absolwentom. Jest organizowana fantastyczna gala Kompasów Vistuli. Studenci, absolwenci otrzymują te nagrody. I myślę, że to jest jedna z niewielu uczelni, która rzeczywiście może się poszczycić takim osiągnięciem.
Dzięki uczelni dostałam pierwszy staż. To jest istotne, bo jeden z moich profesorów zapoznał mnie z moim przyszłym pracodawcą. Nadal mam kontakt z kilkoma profesorami, więc to są takie kontakty na całe życie.
Największym sukcesem Szkoły Głównej Turystyki i Hotelarstwa Vistula jest wychowanie całego pokolenia studentów, czyli absolwentów, którzy doświadczają, rozumieją i nadążają za branżą. Największą przyjemnością jest spotykanie na wydarzeniach eventowych absolwentów, którzy mówią: pamiętam, skorzystałem, wiem, dziękuję.